Powstanie styczniowe było największym zrywem w historii Polski. O tych niezwykłych wydarzeniach miałem przyjemność opowiedzieć dla Panteonu Górnośląskiego w Katowicach.
Autonomii, jakichś większych przywilejowało taką walkę bezwzględną.
Wbrew pozorom powstanie styczniowe jest dosyć mocno związane z naszym regionem Górnym Śląskiem. W roku sześćdziesiątym trzecim bardzo wiele osób, które mieszkało na Górnym Śląsku, przekraczało ówczesną granicę prusko-rosyjską, aby wstępować w szeregi powstańców. Patrząc szerzej na województwo śląskie, w Sosnowcu miała miejsce bardzo słynna akcja Apolinarego Kurowskiego, która zakończyła się wielkim sukcesem ataku powstańców na ówczesny dworzec. Powstanie styczniowe jest niezwykle ważnym wydarzeniem, ponieważ ukształtowało tożsamość współczesnego narodu polskiego, co jest jednym z celów instytucji, w której się tutaj znajduję i miałem przyjemność wygłosić wykład dla młodzieży szkół ponadpodstawowych. O sukcesie tego przedsięwzięcia może świadczyć to, że faktycznie zapisało się bardzo wiele chętnych, którzy chcieli posłuchać o dosyć takim enigmatycznym tytule, bo tytuł wykładu brzmiał Kto był SIGMĄ powstania styczniowego?, czyli Sigma według młodzieżowego słowa roku dwa tysiące dwudziestego czwartego jest to osoba wybitna, bardzo ciekawa, interesująca i dążąca do sukcesu. Takimi też osobami byli powstańcy styczniowi, którzy do dzisiejszego dnia mogą stanowić wzór dla przyszłych pokoleń. Pamiętajmy o roku sześćdziesiątym trzecim, bo on ukształtował nas, współczesnych Polaków.